Witam! Tu pan Cytrynka z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie, zaczynam grać jednak w Minecrafta. Zagram w Minecrafta, oczywiście może paczkę taką jakby, ale tak normalne to jest. I dobra, zaczynam sobie stworzyć świat. Włączę, włączę, dobra. Kanał, żebyście wiedzieli, że to mój jest program. Stwarz nowy świat i zapraszamy. Już generowanie. Renu. Du du dun. Du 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 dun. Nie będę nagrywał chyba FIFA, bo to jest nudne. To dla mnie Minecraft jest lepszy. I jeśli się pokażę, patrz jakiego. Oj, co ja robię? Co ja robię? Gdzie ja być? Legenda. <gasps> Nie mam skina. Nie mam skina. Przepraszam, ale miałam fajny skin, ale go już nie mam. Le. Zły. Może na początek weźmy sobie drewno. Będę jak potrzebne jakieś przerywki, ale... Dobra. Albo coś mi się zacznie. Jej, dwa drewna. Ale fajnego mam, jestem Steve'em. Ty no, Steve. Teraz jestem taki jakby prawie podobny. No, świnka. Jej, świneczki. Nie biję świneczek, ja je uderzam. Goodbye, pytaj. Dedaj, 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 dedaj. No ja gram w Pingwin Pack, ale coś tam nie działa Pingwin Pack. Jestem bardzo zły za to jeszcze. <gasps> Kurczak! Nie lubię kurczaków, hihi. Znaczy, tak lubię. Uwaga, uwaga. Oglądajcie filmiki Króla jeden, dwa, trzy, czasu zwykłe. Oglądajcie. A moje też. Tabmana oczywiście też. To ma nie spoko. Uwaga, uwaga. Jak muszę pozdrawia twoich kolegów z klasy, to też chodzi o mnie. Fajnie, co? Hihi. To może poczekamy sobie. Pośmiamy drewno, ale ja nie będę dużo drewna. Takim słowem. Łamamy kakaowce. Kiokioko! Uwaga, filmiki. Ciekawe, ile nagrywam właśnie w tej zasłonie. Ale zobaczymy. Dobra, jeszcze może coś też. I mam, biorę sobie surowe, surowe. Ile mamy drewna? A, trzydzieści dwa, spoko, zaraz sobie domek zbuduję. Sobie jakieś miejscówę wybiorę. Dobra, trzydzieści. Padło i nie walczyłem. Słabe, słabe. Chodem sobie idę.
Jak ci przyspieszę, bo jestem taki nieogarnięty trochę w to. Nie wiem, jak się przyspieszę, jestem bardzo ogarnięty nawet. Słuchajcie. Fajny miałem skin. Skin. Taki fajny skin mam, kurczę, dzielnie. Jak grałem sobie z królem jeden dwa trzy w odcinku swoim. Weźcie ten odcinek. Wymiatałem. Czajcie. Król jeden dwa trzy jest nawet. Ma fajne filmy. Czas, no, no spoko nawet jest gościu. Chciałbym kiedyś nagrywać z Tabmanem. Uwaga, zapytam go, czy może nawet za tydzień, czy będę mógł nagrywać z Tabmanem. Jeśli ktoś ogląda sobie jego filmiku, to niech sobie obejrzy. Jestem taki genialny i nie wiem, gdzie idę. Trzy, jestem słaby w to grę, trzeba przyznać. Ja się do... No nie, no nie da się. Nie, jestem słaby. Taki głupi zawałem się przyznam. Nie wiem, jak się robi. O, tu będzie mój dom. W tym miejscu. Pobuduję swój dom. A, ze schaba cię. Łaja. To powstanie dom marzeń. Mój dom marzeń. Będzie słaby jak zawsze moje wszystkie domki. Będzie. A teraz jest smutna chwila, bo sobie kopię piasek. Nie chcę mi się przewijać, bo, bo, bo się się może wyłączyć i nie będzie tego filmiku. Będzie filmiku, to będę taki zły, że pokroję sobie pokrojonego pokrojonego pomidora. Hihi. Albo dzisiaj na mojej lekcji z moim kolegą śmiem, kto dłużej wytrzymał śmienia. Ja mu tylko mówię pomidor, a ten się śmieje. O. Nie. Sorry, zapatrzyłem się teraz. O! O Boże, ja ile tego mam tu do kopania. Ja se zbuduję taki spiec fajny coś. O to! Magia Czesów. Ja to postawiłem, ale jestem genialny. Patyczki różowe, chcesz połowę? Jestem genialny. Najpierw robię kiocho. Bum. Teraz robię Dobra, mieka. Czekaj, jak to się robi? A nie. Dobra, nie stracimy teraz. Dom trzeba trochę coś zostawić. No jak ma się... E, mogłem sobie zrobić tą łopatę. O Boże. Nie no, taki domek ja, trochę większy. Ciekawe, czy mój kolega taki jeden wstawi ze mną filmik. No to ciekawe. Piszcie, z kim chcielibyście, żebym nagrywał filmiki, a z tym popiszę i zobaczymy, co się uda. Dobra, o, i to będzie gitesowe. Teraz jeszcze może... Eh, <laughs> może z piasku zrobię. Tutaj wyrównam. Taki mur zrobię jakby. Bum, bum. No ja! Ja jestem głupi, zabieram się, jakbym cię tak zabił. Cóż, muszę tak robić, przykro mi. Bum. A to zrobię tak. No i trochę piasku gdzieś się zmarnuje. Dobra. Zaraz kończymy mój pierwszy filmik. Yy, więc pamiętajcie, pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie i piszcie w komentarzach, co w moich filmikach. A ja wam właśnie teraz mówię, czekajcie, czekajcie, a ja wam teraz właśnie mówię pa, goodbye, goodbye.